Cześć wszystkim, nazywam się DonKokos. Dziś pierwszy odcinek z FIFA na moim kanale. Nie wiem, czy chcecie FIFA 14, na razie 15 nie mogę mieć, ponieważ mam 32-bitowy system, a do 15 potrzeba 64 bit i nie chce mi się na razie wszystkiego odinstalowywać, ale jak będę GTA 5 ściągał, to wtedy ściągnę system, no i się pobawię, tak?
EA Sports. It's in the game.
Na razie mi się nie chce. Nie mogę się połączyć z sieciami, ponieważ jest to FIFA skrakowana i mam wyłączony dostęp. Tak dla bezpieczeństwa, tak. Zagramy sobie oczywiście Real Madryt. Piszcie w komentarzach, czy lubicie Real, czy nie. No. Czy EA Sport nie może zrobić niczego porządnie? Zmieniam na jesień, jest nadal zima. I ja tak nawet w grze mam. Sądzę, że to nie jest normalne. Nawet jeśli mam skrakowaną FIFA, to przez nich. Cały czas mam śnieżnie. Jak przestawiłem raz, tak nie mogę już zmienić. To moim zdaniem nie jest normalne. I cały czas śnieżnie jest.
Witają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
Czy też to położę?
Ciągle pada i to pada
No to jest normalne. Ej, no to...
Tak, tylko że my w komfortowych warunkach, oni natomiast będą mieli
niestety śnieg.
Ta.
dyskomfort. Ślisko i zimno.
Nie no. Zaraz zapomnę.
Szaleńczo atakuje obrońca.
No,
No, już blisko pole karne.
no jest.
Świetne wejście na skrzydle. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Nie.
A teraz przy piłce Xabi Alonso. No, on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań.
No widzicie. Widzicie? Zmieniałem, zmieniałem i ciągle to samo.
Wielki Real to najbardziej utytułowany klub europejski. Od lat 60. naprawdę wspaniała drużyna.
Czy to wykorzysta? A udało mu się odebrać piłkę. Przy piłce Cristiano Ronaldo.
Zagrać.
Co ciekawe, Darek, wielki Real Madryt nie zawsze jest lubiany wśród kibiców Hiszpanii.
Dobra, nie podniecajcie się już.
Tutaj pewną rolę odgrywają zaszłości historyczne, to, że był faworyzowany przez generała Franco, ale wydaje mi się, że dziś Real zmienia swoją opinię.
O, dużo śniegu faktycznie pada. To się kurde tak znasz. Dobrze, że widzę że 15 jeszcze nie mam.
Masz rację, bo. Czy to wykorzysta?
Mam 15, no ale na play, więc no nie mam nagrywać to.
Obrońca blokuje tę centrę.
Będzie trzeba zainwetować.
Przy piłce Cristiano Ronaldo.
Benzema może strzelić słusznie.
On nie... To musi być gol!
A ja się w Ultimate trzymam.
Dobra okazja!
W Ultimate jakoś strzela się, tylko to co?
Brawo! Gol!
Jeszcze na miejscu, tak?
Dobry strzał, ale pomogły warunki pogodowe.
Bramkarz niewiele widział przez ten śnieg.
O.
Dokładnie minął kwadrans i właśnie padła bramka.
Poczuję to.
Zatrzymany atak.
Oj.
Benzema. Dobre, wysokie podanie do Benzemy.
Nie Maren, nic, zaraz tutaj jesteś.
John Terry. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Okazja! Sam na sam!
Oj, oj, trochę tak nie.
No, będzie gol! Strzał niecelny.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
Sergio Ramos.
Nie! Nie! Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Później.
Szczek, ty debilu, dlaczego żeś to zrobił?
Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Bo miałem uderzyć. Trochę się to chodziło. Dobrze, to nie
Strata w środkowej strefie boiska. Eto. Dobre przejęcie, brawo.
Nie.
Benzema.
Następny mecz zagram na zawodowców.
Branislav Iwanowicz.
Dobrze, dobrze, tutaj, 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 tak, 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 tak.
Arbeloa.
Nie no, naprawdę będzie trzeba na zawodowców zagrać.
Hazard.
No jednak myślałem, że będzie trudno, ale jednak.
Przy piłce Eto.
Samuel Eto'o z pewnością będzie często pokazywał się kolegom z przodu, szukając okazji do zdobywania bramek.
Tak dawno w tą piłkę nie grałem, tylko w 15 grałem. No ale
No, może być groźnie, Chelsea atakuje. Czy to wykorzysta? Strzela!
15 jest trochę trudno.
Obronił, ale piłka na boisku.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na wślizg w tych warunkach. Brawo. Popatrzmy za chwilę. Chelsea Londyn wykona rzut rożny. Ależ parada!
Nie. Ona atakuje mnie. Nie, ja mówiłem, nie dojdziesz do tego.
Czy utrzyma się przy piłce?
Wojtek by tak.
Później.
Idziesz, Alan. Ami, idziesz.
Jest szansa?
Jesteś już zmęczony.
Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
To Ciao. Ja nie mogę, myślałem, że samobój będzie.
Później.
No, ja lubię Pepe, bo on właśnie dobrze z główki strzela.
Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali.
Ogólnie go lubię, bo jest dobry. Ale z główki naprawdę nie dobry.
Przy piłce Lampard.
Nie.
Sami Khedira. No i mamy dobry, udany odbiór.
Nie, nie ma piątek.
Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Przy piłce Lampard. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
Ręka chyba, ale mniejsza z tym. To tylko Pepe, dobrze. Idziesz, idziesz.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0.
Dobra, wracaj. Nie ma gola.
Na takiej murawie, na jakiej przyszło im dzisiaj grać, o kontuzję naprawdę nie...
Nie! Cicho. Nie komentujcie tego czy coś.
Ruszyli. Rozpoczynamy drugą połowę. Przypominam, że Real Madryt prowadzi. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Pięknie, piętą, dokładnie do kolegi. Pepe.
No, karny!
Cristiano Ronaldo.
Gdzie mu grasz?
Precyzyjne dogranie głową. Po tym zagraniu gra będzie wznowiona przez bramkarza.
Ronaldo! Dlaczego zabrałeś tak wolnym nie?
Coraz mniej czasu do końca, przegrywają.
Paliłbym się.
Słuszna decyzja trenera, decyduje się na zmiany.
Kochamy. Pięknie. Nie pięknie.
Iwanowicz oddaje piłkę koledze.
Przerzutka.
Mata.
Na drugą, na drugą. No nie ma.
No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję.
To był pierwszy przycinek.
Przy piłce Cristiano Ronaldo.
Ale nie wszyscy do jednej piłki.
Benzema. I udanie teraz wybił głową.
Nie ma pomysł. Matwit. Teraz.
A teraz przy piłce Eto'o. Mata. Będzie mógł podać na lewą stronę. Dośrodkowuje. No, przejął, ale nie opanował piłki.
Sądzę, że ten odcinek będzie jednym z najfajniejszych, ponieważ będzie bez szumów. Będzie bez szumów. Myślę, że nie działa. Będzie bez szumów. Robiłem testy.
Czy to wykorzysta?
Nie było bez szumów.
Dobry pomysł, ale nie dociera to prostopadłe zagranie do adresata.
Więc zobaczymy. Znaczy, jakby to nie były szumy, to było takie buczenie.
King. Dobre, wysokie pod... Benzema! Ależ wyłapał to mocne uderzenie.
No ale coś. A jak znowu zlikwidowałem to buczenie, zmniejszyłem boosta, czyli cofania poziom, to
Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek.
znowu mnie tak jak nie było słychać.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
Tak jak widzieliście w poprzednich odcinkach, ciężko mnie było słychać, na przykład Team Fortress czy GTA.
A teraz przy piłce Lampard.
A teraz będzie mnie dobrze słychać i nie będzie szumiło.
Blisko pole karne. Czy to wykorzysta?
Znaczy buczenie.
Ramirez.
To nie było szumienie, to było szumienie. Nie istniało. Takie to było takie
No i Cristiano Ronaldo.
zupełnie takie
Branislav Iwanowicz. Ładnie przejęli teraz piłkarze Chelsea.
Lubię sobie tak pogadać na przykład grę. To pewnie też.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Lubię mieć pokój, ale lubię sobie pogadać, na przykład krzyczeć się, jak mi coś nie.
Lampard.
A!
Mata.
No, świetnie go ograł. I przeskakuje nad nogami rywala. Fernando Torres! No i mamy bramkę wyrównującą. Wszystkim się wydawało, że nie dojdzie do tej piłki, ale zanurkował i szczupakiem wepchnął piłkę do siatki.
Bo to trzech.
Niesamowite, jak to zrobił. Ofiarne, odważne zagranie. Widać, że kapitalnie główkuje. Potrafi walczyć w każdej sytuacji w powietrzu.
Daleko!
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. No i Cristiano Ronaldo. Dobre przejęcie podania w środku pola.
No to ten podać. Musi być taka rozgrywki.
Benzema.
Zobaczymy, czy strzeli jakoś ładnie, czy...
Okazja!
Ładnie strzelił, powietrze, ładnie, ładnie, jak na bramkarza, to bardzo ładnie.
Strzela! Gol w samej końcówce spotkania daje im prowadzenie.
Fajne buty.
Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu.
Pierwszą bramkę strzelił, bo jest już to na Ja też, jak strzeliłem pierwszą bramkę, też już o mnie mówili nie do zatrzymania.
Fernando Torres.
No jednak nie można zatrzymać.
Ależ okazja! Będzie strzelał?
No.
Tylko poprzeczka, a piłka poza boiskiem.
No ja pierdzielę. Podaj, podaj. No, takim wygraniem 5-2 Chelsea kończymy.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. A teraz przy piłce Lampard.
Następny odcinek będzie, nie wiem jeszcze z czego.
No, z tego miejsca można strzelać.
Chyba nie wiem. Więc strzał, gitara, buźka i nara.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Nie daje cały czas sobie zabrać piłki. No, przemierzył już spory dystans. Zdecydował się na strzał. Szkoda, ale spalony był. Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis.
Tak, i widzimy teraz statystyki. Ciężko wskazać lepszego.
Ładnie piętą dograł. Tylko bramkarz przed nim. Szansa! Ależ piękna bramka. To kolejny gol potwierdzający ich dotychczasową przewagę w tym spotkaniu. 3-1 to ostateczny wynik tej potyczki. Mecz towarzyski, ale zwycięstwo zawsze cieszy.